W jaki sposób zarabiać na udostępnianiu danych? Czy udostępnianie prywatnych danych, które jest jednak anonimowe, jest bezpieczne? Czym jest projekt GeoDB? Czym jest aplikacja Geo, która ma już ponad dwieście tysięcy użytkowników? Cześć, z tej strony Maciej, witam serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie z serii Kryptowaluty bez tajemnic. Jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, koniecznie zostaw subskrypcję, a jeżeli to wideo będzie dla Ciebie wartościowe, koniecznie zostaw łapkę w górę. Przypominam, że wszystko, co mówię na tym filmie, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. Dzisiaj porozmawiamy sobie o nowym, w mojej opinii, niesamowitym projekcie, a więc o projekcie GeoDB oraz ich aplikacji. Jeżeli jesteś zainteresowany, zostań ze mną, bo na koniec będę miał również dla Was konkurs, gdzie będziemy mieli do rozdania tokeny GeoDB o wartości stu dolarów. Lecimy z tematem. Zacznijmy sobie może od samego początku, a więc po co tak naprawdę powstał projekt GeoDB, jakie rozwiązuje problemy, czym tak, na, czym tak naprawdę jest i czego możemy tutaj się spodziewać. GeoDB jest to duży, zdecentralizowany ekosystem, który zwraca wartość twórcom i wynagradza nas za generowanie danych. To jest taka najprostsza definicja, która może opisać ten projekt. Myślę, że warto sobie to wyjaśnić, tak żebyśmy dokładnie wiedzieli, z czym to się wszystko je. Dane, a więc dane, które tak naprawdę generujemy każdego dnia, jest to cyfrowe paliwo. Paliwo, na którym wiele firm zbudowało potężne biznesy. Każdego dnia generujemy bardzo dużą ilość danych. Te wszystkie dane, które generujemy, nie wracają do nas później, są one własnością projektów, gdzie je generujemy. Czy to korzystamy z aplikacji, czy korzystamy z konta bankowego, czy idziemy, y, gdzieś tam na zakupy, to wszystko to są dane, dane, które dostarczamy konkretnym podmiotom. Te podmioty zbierają te dane, zarabiają na tych danych, my natomiast z tego nie mamy nic. Po to właśnie powstało GeoDB, a więc projekt, który ma to wszystko zmienić, ma sprawić, że dane zostaną w naszych rękach i za to, że te dane będziemy zbierać, będziemy właśnie tutaj wynagradzani przez projekt. GeoDB chce nas wynagradzać za zbieranie tych danych, chce te dane udostępniać w modelu peer-to-peer właśnie za pomocą technologii blockchain. Rynek danych jest to rynek naprawdę potężny. Każdego dnia każdy z nas generuje setki, tysiące danych. To, że wybieramy jeden sklep, a nie inny, to, że kupujemy w jednym sklepie internetowym, a nie w innym, to, że używamy tej przeglądarki, a nie innej, to wszystko są dane i to wszystko stanowi wartość na rynku. Projekt GeoDB Idealnie wpisuje się w ten ekosystem, który my lubimy i w ten ekosystem, którego używamy. Używamy przeglądarek internetowych, które wynagradzają nas właśnie za to, że ich używamy. Słuchamy radia internetowego, mamy wiele innych produktów, które oparte są właśnie o technologię blockchain i dane projekty wynagradzają nas za to, że tych proje-, produktów używamy. GeoDB również jest takim projektem, a więc tak jak mówiłem, za samo generowanie danych w aplikacji, o której opowiem Wam troszeczkę później, jesteśmy bezpośrednio wynagradzani. To, co przede wszystkim trzeba zrozumieć na początku, to to, że każda dana, którą generujemy, ma wartość. Myślę, że wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy, jak potężny jest to rynek tych danych. Te dane są generowane, są sprzedawane i tak naprawdę nie mamy na to wpływu. Dzięki właśnie projektowi GeoDB, dzięki tej aplikacji mamy bezpośrednią możliwość generowania tych danych, dostarczania ich dla projektu i uzyskiwania konkretnych nagród. Skoro wiemy już, po co powstał projekt, czym jest projekt, myślę, że trzeba sobie o nim trochę powiedzieć, kiedy powstał, jakie już mają sukcesy i jak obecnie wygląda społeczność GeoDB. Zerknijmy sobie na liczby. Jeżeli chodzi o zespół, dwadzieścia pięć osób, a więc zespół bardzo, bardzo liczny. Myślę, że zaraz pokażemy sobie C E O i pokażemy sobie cały team deweloperski. cztery miliony dolarów zebrane w fazie private sale. Obecnie trwa public sale, o tym powiemy również sobie na koniec filmu. Dwie bardzo udane kampanie właśnie finansowania społecznościowego, ponad tysiąc sześćset prywatnych inwestorów. GeoDB zarejestrowany jest w Wielkiej Brytanii, natomiast główne biuro jest w Madrycie, również tutaj z, z sukcesami. Sam projekt dostawał wiele nagród, między innymi za najlepszy startup, a więc tutaj ta nagroda w Barcelonie. Warto sobie również o tym poczytać, dlatego projekt ma już naprawdę silną pozycję na rynku i zarówno ta faza właśnie private sale, jak i te wszystkie nagrody, które ten projekt uzyskał, pokazują nam, że mamy tutaj do czynienia z projektem, który zajmuje się rzeczami innowacyjnymi, bo zbieranie danych, wynagradzanie użytkowników, korzystanie z tej bazy w oparciu o technologię blockchain jest innowacją. Sam token GEO notowany już jest na pięciu giełdach i mamy ponad dwieście tysięcy użytkowników aplikacji GeoCash, a społeczność na różnych portalach liczy ponad sto piętnaście tysięcy osób i do tej pory zostało wypłacone siedem milionów tokenów w aplikacji GeoCash. Strona oczywiście bardzo przejrzysta, wszystkie najważniejsze informacje na temat firmy, na temat projektu, na temat ponad dziesięć lat właśnie doświadczenia. O teamie deweloperskim przeczytacie sobie na stronie. Jeżeli chodzi o C E O, Luis Delgado, jest to również osoba, która jest na naszej polskiej grupie GeoCash. I mamy również bardzo ważną osobę, osobę, z którą właśnie współpracujemy bezpośrednio, a więc Anand Singh, również osoba, która jest na naszej grupie, także jeżeli będą później jakieś pytania o projekt, różne ważne rzeczy związane z projektem, to na koniec dam Wam link do tej grupy, zaproszę Was na nią, bo tam są najważniejsze informacje. Wszystkie dokumenty są oczywiście na stronie, a więc mamy white paper, mamy technical paper, mamy również offering paper, a więc to, w jaki sposób tutaj wyglądał private sale. Mamy również najważniejsze pytania, a więc F A Q. Sam white paper liczy sześćdziesiąt dziewięć stron, jest naprawdę bardzo rozległy, zrobiony bardzo solidnie, a więc mamy tutaj wszystkie informacje zarówno o projekcie, jak i o tokenizacji danych, o samym tokenie. Także jest tu w mojej opinii wszystko, jest ten white paper, jest bardzo, bardzo, bardzo kompletny. Mamy oczywiście również statystyki, mamy pokazane tutaj, jak właśnie zmieniała, zmieniał się ten rynek właśnie danych od roku osiemnastego do roku właśnie dwa tysiące drugiego. Mamy pokazany cały ten model biznesowy, w jaki sposób ma to wszystko wyglądać. Także zanim zainteresujecie się na poważnie projektem, trzeba tutaj sobie ten white paper oczywiście przejrzeć. GeoDB to potężny ekosystem. To ekosystem, na który składają się różne produkty. Właśnie tym pierwszym produktem, który dzisiaj Wam pokażę, jest aplikacja GeoCash, dzięki której będziemy zbierać dane. Natomiast tych produktów będzie dużo, dużo więcej. Również o kilku dzisiaj wspomnę. GeoDB współpracuje nie tylko z użytkownikami, a więc to nie tylko my dostarczamy dane, ale również jest projektem, który w bardzo dużej mierze współpracuje z deweloperami. Ten duży ekosystem GeoDB jest otwarty tak naprawdę dla każdego i każdy, kto chce właśnie korzystać z danych, kto chce, y, korzystać z bazy danych, kto ma jakiś pomysł na generowanie danych, ma pomysł na aplikację, może tutaj z tym projektem współpracować. Zerknijmy sobie na roadmap, bo to jest bardzo ważne, to pokazuje nam, gdzie idzie projekt, co zostało zrealizowane i co jest jeszcze do zrobienia. Tak jak widzicie, projekt od roku dwa tysiące osiemnastego, a więc, a więc już jakiś czas na rynku. Mówiąc na początku, że projekt jest nowy, miałem na myśli to, że dla nas, dla Polaków jest projekt nowy i gdzieś tam my dopiero go poznajemy. Natomiast tak jak widzicie, tutaj wszystko rozpoczęło się w roku dwa tysiące osiemnastym. Rok dwa tysiące dziewiętnasty, a więc testowanie już właśnie przez użytkowników GeoDB. Mieliśmy również tutaj testnet, który był gotowy już w pięćdziesięciu procentach. No i to, co najważniejsze, czyli włączenie aplikacji GeoCash właśnie na Androida. Również dwa tysiące dziewiętnasty rok był rokiem przełomowym, dlatego że mieliśmy tutaj listing na dwóch giełdach i został uruchomiony testnet. Rok dwa tysiące dwudziesty, a więc rok, w którym wydarzyło się najwięcej. Najważniejsza informacja to oczywiście uruchomienie aplikacji GeoCash na iOS-a. Zostały tutaj dołożone kolejne giełdy i przede wszystkim potężny, potężny rozwój właśnie społeczności. No i to, co na pewno nadchodzi, to, co również nas bardzo interesuje, O czym będziemy sobie zaraz rozmawiać, a więc mainnet. W tym całym ekosystemie bardzo ważne są produkty. GeoCash, aplikacja, o której sobie zaraz porozmawiamy, jest to aplikacja, jest to wallet, jest to taki mózg, który ma spajać cały ekosystem projektu GeoDB. Natomiast do tego mózgu będą podłączone inne aplikacje. Tak jak widzicie, w roku dwa tysiące dwudziestym będą jeszcze trzy nowe aplikacje oraz będzie listing na pięciu kolejnych giełdach. Natomiast tych aplikacji ma być więcej. Natomiast rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy ma to być rok absolutnie przełomowy, jeżeli chodzi o ten projekt, dlatego że ma być włączone dodatkowych dziesięć aplikacji, które będą tutaj uzupełnieniem właśnie tego ekosystemu GeoDB. Również plany, mocne plany właśnie wchodzenia na rynek azjatycki, kolejne giełdy, rozwój społeczności, to tak naprawdę wszystko przed nami, a te dwieście tysięcy użytkowników, które jest obecnie w GeoDB, jest to moim zdaniem absolutnie początek. Ok, wiemy już, czym jest projekt GeoDB, wiemy, czym się zajmuje, wiemy również, za co nas wynagradza, jaką wartość wnosi ten projekt na rynek. Znamy white paper, zapoznaliśmy się z roadmapem, to myślę, że teraz warto powiedzieć trochę o samym tokenie. Jeżeli chodzi o token GEO, jest to E R C dwadzieścia, a więc jest to token oparty na blockchainie Ethereum. Obecna cena, cena zero przecinek dwadzieścia sześć dolara i kapitalizacja rynkowa lekko powyżej trzech milionów dolarów, a więc ciągle jest to token z małym market capem. Ja lubię tego typu projekty, dlatego że market cap poniżej pięciu milionów dolarów daje naprawdę niesamowite możliwości. Jeżeli popatrzymy sobie na, na A T H, a więc na maksimum historyczne, było one na wysokości zero przecinek sześćdziesiąt dwa dolara. Token GeoDB jest to token, który spaja cały ekosystem projektu GeoCash i jest to token, który właśnie będziemy otrzymywać za używanie aplikacji, za udostępnianie danych. Zaraz pokażę Wam, jak działa aplikacja, pokażę Wam, w jaki sposób te tokeny możemy tutaj otrzymywać. Zerknijmy sobie jeszcze na giełdy, a więc prześledźmy sobie rynki, jeżeli chodzi o GeoDB. Oczywiście największa giełda, a więc Uniswap, tutaj możemy handlować, ale mamy również, również giełdę Bitforex i tak jak pozy-, pokazywałem, y, kolejne giełdy będą tutaj włączane. To, co jest bardzo ważne, to że samo Geo udostępnia również Liquidity, a więc to, co jest teraz na topie, a więc tutaj można dzisiaj powiedzieć, że sam ten projekt, a więc GeoDB, wpisuje się w trendy DeFi'owe. Mamy tutaj możliwość stakeowania, y, właśnie za pomocą, y, portfela MetaMask, za pomocą Uniswapu, a więc możemy tutaj dostarczać płynność i również możemy tutaj zarabiać tokeny Geo. To jest bardzo ważne, myślę, że wiele osób teraz korzysta z płynności, dlatego tutaj również mamy, y, taką możliwość. Jest to bardzo fajna opcja, także tutaj macie statystyki, macie oczywiście taką zakładkę i wszystko sobie o tym poczytacie. Jak tylko pojawią się pierwsze osoby, które będą zajmowały się tutaj stakeowaniem, na pewno będziemy również dawać tutaj informacje. Oczywiście na stronie znajdują się wszystkie najważniejsze informacje, jeżeli chodzi o token, samo też motto, a więc tak jak widzicie, użytkownik, dane, pieniądze, to jest takie, takie motto przewodnie. Mamy wszystkie informacje na temat tokenizacji, mamy wszystkie informacje na temat właśnie aplikacji, mamy tutaj dokładne wykresy, jak to wszystko się odbywa, a więc przegląd całego ekosystemu Geo. Mamy oczywiście informacje o total supply, o to, ile tokenów jest zarezerwowane dla teamu. Tak jak widzicie, bardzo duża tutaj część tokenów jest przeznaczona właśnie na nagradzanie, a więc tutaj bardzo duża część tokenów trafia bezpośrednio do użytkowników za właśnie generowanie tych danych. Oczywiście to jest tutaj na smart kontrakcie zapisane i jest to podzielone na okres dwudziestu jeden lat. trzydzieści pięć procent na marketing to jest również bardzo ważne, bo tak jak wiecie, mamy teraz na rynku całe mnóstwo projektów, które są mocne, mocne technicznie, ale nie mają dobrze rozwiniętego marketingu i wtedy projekt po prostu się nie rozwija. Obecnie na Seed R S trwa również faza przedsprzedaży tokenów, a więc jeżeli ktoś jest tutaj zainteresowany, jeżeli ktoś widzi taki potencjał, to jest taka możliwość. Chcą tutaj zebrać dwa miliony funtów. Tak jak widzicie, mamy już zebrane jeden milion osiemset pięćdziesiąt tysięcy sześćset, a więc mamy już stu osiemnastu inwestorów i ten, ta zbiórka wypełniona jest w dziewięćdziesięciu dwóch procentach, także jest to dostępne również użytkownicy z Polski. Jeżeli jesteście zainteresowani, to można tutaj wziąć w tym udział. Ok, myślę, że teraz możemy przejść do produktów tego projektu, bo to właśnie produkt jest czymś, co mnie przyciągnęło do tego właśnie projektu i jeżeli produkt jest dobry, jeżeli ludzie używają produktów, to projekt również się bardzo, bardzo rozwija. Pierwszym takim produktem jest aplikacja, a więc aplikacja GeoCash. GeoCash, tak jak już wspominałem, jest to na razie główny produkt, jeżeli chodzi o projekt GeoDB i ma to być taki mózg, ma to być mózg, który będzie spajał wszystkie inne produkty w ekosystemie GeoDB. GeoCash jest to aplikacja do zbierania danych, która pozwala każdemu użytkownikowi, użytkownikowi na całym świecie zbierać i udostępniać swoje prywatne, ale jednak anonimowe dane i otrzymywać za to wynagrodzenie w tokenie geo. Tak jak wspomniałem, GeoCash ma być mózgiem tego ekosystemu, dlatego że jest to main wallet, jest to taki główny portfel. Zaraz przeniesiemy się na aplikację, pokażę Wam, w jaki sposób ją zainstalować i jak to wszystko działa. I później każda kolejna aplikacja, a będzie, tak jak Wam mówiłem, ich bardzo dużo, będzie właśnie współpracowała z GeoCash, z tym głównym portfelem i każda aplikacja będzie podpięta i te wszystkie czynności, które będziemy wykonywać na tych innych aplikacjach, będą spływać właśnie na aplikację GeoCash. Najważniejsze dane o samej aplikacji poczytacie sobie również na Medium, bardzo dużo informacji, wszystko rozpisane, natomiast oczywiście zaraz również pokażemy aplikację od strony praktycznej. Zanim przejdziemy jeszcze na aplikację i pokażę Wam, w jaki sposób ją zainstalować i w jaki sposób działa ta aplikacja, wróćmy na chwilę do, do white paper, dlatego że tam są informacje na temat przyszłych produktów. Wiele osób czeka na aplikację Volta. Będzie to kolejna aplikacja, dzięki której będziemy mogli być wynagradzani za to, że biegamy, a więc coś tutaj dla sportowców. Na to, na to oczywiście czekamy. Premiera tej aplikacji jeszcze w roku dwudziestym, także tutaj ona w white paper jest zaprezentowana, wszystko bardzo fajnie wygląda. Oczywiście kolejne aplikacje również w przygotowaniu, takie jak Trazer, a więc tutaj aplikacja związana z mapami, związana właśnie z, z podróżowaniem. Jest również aplikacja Wawa. Także tak jak widzicie, ten ekosystem tych aplikacji ma być bardzo duży i tak jak pokazywałem w roadmap, będą tutaj kolejne aplikacje dochodzić. To, co myślę, że bardzo ważne jest i to, to co trzeba wyraźnie bardzo powiedzieć, to, że dzisiaj GeoCash chce stworzyć kompletny ekosystem absolutnie dla każdego. Jeżeli ktoś jest sportowcem, jeżeli ktoś biega, będzie miał dedykowaną aplikację, aplikacja będzie podpięta pod aplikację GeoCash i będzie mógł zarabiać tutaj na, na bieganiu. Jeżeli ktoś robi jakieś inne rzeczy, będzie inna aplikacja, yy, również pod jakąś konkretną rzecz i również na tej aplikacji będzie można zarabiać. Wszystko w oparciu również o aplikację główną, a więc o aplikację GeoCash. Krótko mówiąc, te wszystkie produkty, które mają pojawić się w roku dwudziestym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym w tym dużym ekosystemie GeoDB, mają być dla każdego i mają nam umożliwić zarabianie właśnie tokenów za pozyskiwanie konkretnych danych. I tak jak widzicie, ten ekosystem będzie naprawdę bardzo, bardzo rozbudowany. I oczywiście te produkty, które nadchodzą, są to produkty, które bardzo mocno wzmocnią właśnie ten cały ekosystem GeoCash. Są to produkty, które przeciągną do projektów kolejne miliony użytkowników. Mamy już taki filmik promocyjny, jeżeli chodzi o aplikację Volta, może zobaczmy go. A więc aplikacja, która będzie nas tutaj wynagradzać za bieganie. I takim drugim produktem, który chciałbym jeszcze, żebyście dzisiaj zobaczyli, projektem, który moim zdaniem posunie ten projekt bardzo mocno do przodu, jest GeoScan.
Myślę, że to będzie produkt naprawdę wyjątkowy, a więc aplikacja, w której będziemy skanować swoje właśnie rachunki i która będzie nas tutaj za to wyograza-, wynagradzać również w tokenach geo. Jeżeli chodzi o samą aplikację, y, GeoCash, to tak naprawdę ona właśnie teraz przeżywa ten swój największy rozkwit, a więc teraz jest bardzo duże zainteresowanie tą aplikacją, y, i tym projektem. Y, I tak jak widzicie, y, jest coraz więcej aktywnych, y, użytkowników. Jeżeli popatrzymy sobie tutaj na te dane, to one są naprawdę powalające. dwadzieścia pięć tysięcy, y, nowych kont dziennie, tygodniowo daje to pięćdziesiąt osiem tysięcy i miesięcznie ponad sto dwadzieścia pięć tysięcy. Natomiast to, o czym trzeba powiedzieć, to jest faza testnet i faza mainnet. Te wszystkie tokeny, które zbieracie obecnie w aplikacji, są to tokeny testnetowe, a więc są to tokeny testowe, które później za pomocą swapu będzie można zmienić na te tokeny, które Wam pokazywałem, a więc na token właściwy, na token GeoDB, na token, który znajduje się na giełdzie. Jeżeli chodzi o tą wymianę, no to ona tutaj będzie zależała od tego, ile czasu właśnie po mainnecie zostawicie swoje tokeny na aplikacji. Jeżeli po mainnecie od razu w pierwszy dzień będziecie chcieli wymienić, to dostaniecie pięć procent tokenów. Jeżeli, jeżeli zostawicie tokeny na trzydzieści dni, to jest pięć procent i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chcecie wymienić jeden do jednego, to tutaj trzysta sześćdziesiąt pięć dni, a więc przez rok czasu należy trzymać te tokeny. Jeżeli chodzi o moją opinię, jest to bardzo dobry krok, jeżeli chodzi o projekt GeoDB, dlatego że mieliśmy wiele projektów, mieliśmy wiele aplikacji, gdzie można było zbierać tokeny za różne czynności, za różne rzeczy i w momencie wejścia na giełdę, w momencie uwolnienia, właśnie wypłacania z aplikacji, cena szorowała dno, cena zazwyczaj bardzo mocno spadała. Natomiast tutaj zos-, zostały zrobione dwie rzeczy. Po pierwsze, jeżeli chcemy wymienić jeden do jednego, trzymamy sobie rok czasu, to pokazuje, że wspieramy projekt, że wierzymy w projekt. Przez rok czasu będziemy mogli obserwować jego rozwój, bo tak naprawdę to, co najważniejsze w tym projekcie, to jest rok dwudziesty pierwszy. Oczywiście mainnet jest bardzo ważny, natomiast po mainnecie wprowadzanie kolejnych produktów, podpinanie ich pod aplikację, y, GeoCash, GeoCash to będzie bardzo, bardzo ważne. Dlatego ja wszystkie tokeny, które będę sobie tutaj zbierał, będę oczywiście trzymał. Natomiast jeżeli sprzedacie je wcześniej, no to tutaj dostaniecie procentowo odpowiednią ilość tych tokenów. Mamy również pokazaną mapkę, y, mapkę, która pokazuje, gdzie właśnie projekt się rozwija, gdzie, gdzie mamy już, już bardzo dużo użytkowników. Tak jak widzicie, jest Polska, są Niemcy, Włochy, Hiszpania, jest Turcja, ale zobaczcie, że tak naprawdę jest to dopiero początek. Ten przyrost użytkowników, ten rozwój społeczności, tej międzynarodowej społeczności, y, GeoCash jest tak naprawdę dopiero przed nami i myślę, że tutaj ten obszar, a więc, y, a więc Chiny, a więc tutaj cała Azja, y, widzimy, że jest już Korea, jeszcze przed nami jest Japonia, Tak naprawdę jesteśmy na samym początku. Przenieśmy się teraz na aplikację, pokażę Wam, w jaki sposób ją zainstalować i jak wyglądają naliczenia.
Odpalamy sobie aplikację GeoCash.
Po pobraniu należy zatwierdzić regulamin i macie tu dwie możliwości. Pierwsza to y, Load Wallet, a więc jeżeli mieliście już wallet, macie wszystko zapisane, to możecie przywrócić ten portfel. I opcja numer dwa, Create New Wallet, a więc New Wallet, tą opcję sobie zrobimy.
Ok, teraz ustalamy sobie swój PIN. Musi być to osiem cyfr. Powtarzamy PIN. Ok, następnie mamy bardzo ważne informacje, a więc adres naszego portfela, słowa, klucz kluczowe, a więc mnemonik, one będą służyć nam do odzyskiwania naszego portfela oraz klucz prywatny.
Tutaj
należy sobie to wszystko zapisać. Następnie wpisujemy kod y, polecający od osoby, która zaprosiła nas do aplikacji. Mój kod znajdziecie oczywiście pod tym filmem. I zatwierdzamy. Kod został przyjęty, a więc widzimy, dostaniemy za to dodatkowe geo i klikamy Continue. Ok, nasze konto zostało utworzone. Mamy już tutaj wszystkie informacje, klikamy sobie Continue. Następnie y, zezwalamy na lokalizację, zgadzamy się, pozwalaj, pozwalaj, testnet, oczywiście aplikacja sprawdza połączenie z internetem, klikamy OK. Tutaj możemy dodać się na kanały na Telegramie i aplikacja jest już odpalona.
Pokażę Wam jeszcze, jak wyglądają naliczenia. Ja używam aplikacji dopiero kilka dni, a więc tak naprawdę w okolicach weekendu zacząłem używać. Tak jak widzicie, od dwunastego codziennie mi tutaj coś nalicza. Dużo się nie przemieszczałem, bo tak jak mówię, był weekend, ale tutaj do szesnastego mam jeden i pięćdziesiąt sześć geo i przypominam jeszcze raz, te wszystkie geo, które zbieracie tutaj, są to geo w fazie testnetu, a więc nie możecie wysyłać ich na giełdę. Dopiero po mainnecie, właśnie po swapie będzie można to zrobić. Natomiast jest tutaj oczywiście adres, jest tutaj send, jest receive, a więc możemy tutaj otrzymywać yy, i wysyłać. Natomiast to służy do wysyłania tokenów testowych pomiędzy właśnie użytkownikami. Wszystkie opcje macie tutaj w aplikacji, także przyjrzyjcie sobie, jak wyglądają wasze naliczenia, jak zbierają się wasze, wasze tokeny. Jest również kod polecający, także aplikację można śmiało polecać. Mój kod polecający znajdziecie oczywiście pod tym wideo.
Myślę, że możemy przejść do podsumowania. Tak jak widzicie, projekt jest naprawdę przyszłościowy i tak naprawdę to dopiero przyszłe produkty, przyszłe aplikacje, takie właśnie jak, jak Volta, czy takie jak GeoScan, pokażą, w jakim kierunku będzie ten projekt się rozwijał i moim zdaniem są to produkty, które naprawdę przyciągną do tego projektu bardzo dużą ilość użytkowników. Sama aplikacja GeoCash działa płynnie, wynagradza nas na razie za przemieszczanie się, także tutaj również mamy możliwość zbierania tych darmowych tokenów. Jest to bardzo fajna opcja, mieliśmy wiele takich właśnie produktów, natomiast tutaj myślę, że warto te tokeny zbierać, bo wraz z rozwojem całego ekosystemu GeoCash ten token powinien bardzo fajnie rosnąć i oczywiście ta cena powinna rosnąć, dlatego ja tutaj będę te tokeny zbierał. GeoDB idealnie wpisuje się w rynek i idealnie wpisuje się w to, co dzieje się na rynku. Mamy oczywiście tutaj opcje DeFi'owe, a więc jest to projekt, który wpisuje się w tę szeroką de-, definicję DeFi, natomiast jest to projekt, który nam, użytkownikom, y, pozwala zarabiać na tym, co i tak robimy na co dzień. Duże korporacje, takie jak Facebook, takie jak Google, i tak zbierają dane, i tak je przetwarzają, nie dzielą się tutaj z innymi użytkownikami, natomiast GeoDB ma taki pomysł, żeby za to, że zbieramy te dane, y, po prostu nas tutaj wynagradzać. Czy jest to bezpieczne? Moim zdaniem tak. Mimo że udostępniamy tutaj nasze prywatne dane, a więc na przykład to, gdzie się przemieszczamy, w jaki, o jakiej porze dnia, ile czasu spędzamy w domu, a więc to wszystko są te wartościowe dane, to mimo wszystko są to dane anonimowe, czyli nie mamy tutaj K Y C i właśnie również przez tą anonimowość myślę, że ten projekt będzie mógł się bardzo fajnie rozrastać. Pamiętajmy, że GeoDB będzie rozrastać się coraz mocniej i będzie potrzebować coraz więcej danych. Te kolejne produkty będą generować coraz więcej tych danych i również ten cały token, ten token, który spaja ten ekosystem, będzie coraz bardziej wykorzystywany. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy będzie moim zdaniem tutaj rokiem przełomowym, kiedy będziemy już po mainnecie, kiedy tutaj te wszystkie aplikacje będą śmigać, kiedy będzie rosła ta społeczność. My oczywiście będziemy mieli już a-, aplikację zainstalowaną, będziemy mieli nazbierane tokeny, będziemy z tego korzystać, dlatego będziemy o tym mówić bardzo, bardzo dużo. Ok, myślę, że możemy przejść do konkursu. Mamy dla Was sto dolarów, a więc tutaj dwadzieścia osób otrzyma po pięć to-, dolarów w tokenach Geo. Zasady bardzo proste. Ok, pierwsza rzecz, należy dołączyć na polską grupę GeoDB Polska, grupa na Telegramie, tutaj gromadzi się społeczność, tutaj dostajecie wszystkie informacje, również ma-, jest tutaj nasz ambasador Jurek, także tutaj pełen kontakt, pe-, pełne wsparcie. Druga, drugie zadanie, należy tutaj dołączyć właśnie do kanału, a więc GeoDB News Channel. Tutaj również macie newsy, one są oczywiście po angielsku, po polsku macie na polskiej grupie, także należy dać tutaj join. No i dołączyć do oficjalnej grupy GeoDB na Telegramie. Zadanie ostatnie, a więc należy dać follow na oficjalnym koncie na Twitterze GeoDB.
Także zadania bardzo proste, nagrody bardzo fajne. Nagrody zostaną y, rozlosowane oczywiście na Telegramie. Jeszcze ostatnia rzecz, którą trzeba zrobić, należy skomentować ten film, a więc pod tym filmem zostawić komentarz, że bierzecie udział w konkursie. Może to być byle jaki komentarz, po to, żebyśmy potem mogli sprawdzić, czy wykonaliście zadania, czy wzięliście udział w konkursie. Także zostawiacie komentarz i będziemy sprawdzać. dwadzieścia osób dostanie po pięć dolarów w tokenach GEO. Myślę, że nagrody bardzo fajne. Słuchajcie, na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że udało mi pokazać wa-, Wam się ten projekt. Wiem, że projekt jest dość innowacyjny. Do tej pory nie mieliśmy jeszcze projektu, który właśnie działałby na takich zasadach. Natomiast te zbieranie danych, to wszystko, co tutaj mamy, jest innowacyjne, jest fajne. Jest również aplikacja. My lubimy takie aplikacje, które są, są darmowe, które pozwalają nam zarabiać właśnie kryptowaluty w darmowy sposób. Aplikacja działa płynnie, gdzieś tam nie obciąża naszego telefonu, dlatego myślę, że po prostu warto ją sprawdzić. Jeżeli te wideo było dla Ciebie wartościowe, zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję i słyszymy się w kolejnym wideo. Hej!